Dawno się nie widzieliśmy. Powiedz, co u ciebie słychać.
Witam wszystkich, no jak zawsze jestem w formie, także co słychać u mnie? Na razie nie ma startów, czekam, aż DSF ruszy, były tam jakieś rozmowy, tak już ostatnio wspominałem, jakieś rozmowy były tam i z Enfusion, i z organizacją Glory, ale nie wypaliło tam do końca, znaczy na razie w Glory powiedzieli, żeby czekać. Była konkretnie rozmowa o walce z Cedriciem Dumbe, ale nie zgodzili się na razie, tam połapałem sobie fajny kontakt.
Mhm. No to dobry byłby zawodnik.
No myślę, że dobry, wiesz, co tam teraz już żeby się bić z małolatami, to już chyba nie do mnie. Także potrzebuję jakichś konkretnych wyzwań. Nawet już mi tam nie chodzi o ten pas, wiadomo, jakby było, to by było.
Mhm.
Ale jakieś dobre walki tam z Grunhartem, z Holzkenem nawet w One Championship, moim starym kolegą.
W tym wieku potrzebujesz wyzwań, motywacji. No jest taki zastój teraz, prawda?
Jest zastój w ogóle z K1, tam teraz THFO tak fajnie ruszyło, dzisiaj nawet jest w telewizji. No ale miejmy nadzieję, że DSF też ruszy, żeby miało więcej tych młodych zawodników. Już tam teraz nie patrzę na siebie, ale patrzę tam na tych moich podopiecznych, których jest jutro 4 na gali, żeby oni mieli gdzie się pokazać, bo wszyscy trenują, dają siebie wszystko i teraz czas na nich.
Wielka bolączka generalnie teraz w kickboxingu, mała ilość startów, tak? W sumie jest gdzie walczyć, no jest troszkę tych, jest, tak jak wspomniałeś przed chwilą, HFO, tutaj może twoi podopieczni zawalczą, jest tak naprawdę tego miejsca, a jednak mimo wszystko jest niewiele.
No co ci mam powiedzieć, Mariusz, zawodników powiedzmy jest 3000, a gal jest 20. No to wiesz, żeby teraz wszystkich ustawić, każdy tam bierze sobie swoich, wiadomo. Robi galę, to bierze swoich zawodników, ustawia walki pod nich. No i ciężko, znaczy ciężko, no my tam sobie cały czas gdzieś startujemy, teraz tam nowy kontakt połapałem z takim facetem z Łodzi. Myślę, że co, no jest dopiero wrzesień, jakby nie patrzeć, sezon się zaczął 3 tygodnie temu, 4 zawodników już startuje, 2 zawodowo, 2 semi-pro. Są te Puchar Polski jest teraz w weekend, no coś tam się dzieje, miejmy nadzieję, że jeszcze te starty będą do końca roku, no.
Nie wiem, czy słyszałeś wywiad Tomka Sarary, on udzielił takiego wywiadu i powiedział, że przyszły parszywe czasy dla zawodników K1. Zgadzasz się?
Wiesz co, zgadzam się, bo
Dla wojowników generalnie powiedział.
słyszałem ten wywiad, no zgadzam się z tym jak najbardziej, wiesz co, robią teraz nawet, nie wiem, jakieś dziwne jest w ogóle te pokolenie nasze tych Tak nie wiem, tam dzieci, nie, ja nawet nie wiem, kto tam walczy na tym Fame MMA to się nazywa. Wiesz co, tam jedną konferencję prasową widziałem, ale wydaje mi się, że to jest do upośledzonych, za przeproszeniem. No, nie wiem, dziwne to jest, ludzie chcą na to patrzeć, nie wiem w ogóle, kim są ci ludzie, a jednak patrzą na to, ta młodzież patrzy na to, chce płacić tam pay-per-view, chce chodzić na galę, no dziwne to, no ale wiesz co, ja się na pewno nie sprzedam, także niech oni sobie walczą. Ja sobie wolę potrenować i też powalczę w klubie ze swoimi zawodnikami, tam na pewno, wiesz, zawsze sparingi są mocniejsze niż walki na niejednych galach.
Życzę Ci tych startów, bo tego najwięcej, najbardziej brakuje. No i żeby podopieczni coraz lepiej występowali na największych galach, no i żeby chociaż oni mogli pokazać swoje umiejętności.
No wiesz co, na tym mi zależy jak najbardziej, Mariusz, bo nie wiem, jakoś ostatnio już mówiłem tu w wywiadzie, byliśmy tu na media treningu, że ja już czuję się tak nawet spełniony w tym, no kogo, w Polsce wygrałem z wszystkimi, wszyscy, przyjechałem z Holandii, nikt mnie nie znał. Tomek Majewski zawsze mówił, że jestem najmniej docenianym zawodnikiem w Polsce, bo nikt mnie nie zna, tak szczerze.
No teraz to już cię trochę znają, nie gadaj.
No teraz, no ale minęło...
A nie startujesz w Fame MMA.
No nie, no ale minęło te 3 lata, nie? Teraz ostatnie. Ale kiedyś to, co ja przyjechałem, tam walczyłem, walczyłem. Tu nie znali mnie, no i nie wiem, no jakoś czuję się spełniony. Wygrałem z wszystkimi. Kamil Ruta wygrywał, nie wiem, 5-6 lat rzędu na Mistrzostwach Polski. Ja z nim wygrałem 2 razy. Nie wiem, z kim jeszcze mógłbym się zmierzyć tutaj w Polsce. No co miałem udowodnić, to udowodniłem wszystkim. Także myślę, że jak chodzi o walki zawodowe, to jestem na pewno no, jednym z najlepszych zawodników w Polsce.
I w takim razie pokazuj tym młodym, jak należy to robić, jak należy trenować, bo kto jak nie ty ich może wyprowadzić na te szczyty, na większe wody.
No na pewno będziemy próbowali tych startów i pokazuję im najlepsze, co mogę i myślę, że jutro to pokażą.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.